trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Związku Radzieckim zapisał się w historii przemysłu górniczego i propagandy politycznej jako dzień, w którym Aleksiej Stachanow, młody górnik z kopalni Centralnaja-Irmino w Donbasie, podczas jednej nocnej zmiany wydobył aż sto dwa metry sześcienne węgla, co oznaczało wykonanie normy pracy w tysiąc czterysta siedemdziesięciu pięciu procentach. To niezwykłe osiągnięcie nie było jednak tylko indywidualnym sukcesem, ale szybko stało się symbolem całego systemu ideologicznego. Stachanow nie pracował w pojedynkę, jego rekordowy wynik był możliwy dzięki specjalnej organizacji pracy, gdzie część górników zajmowała się podtrzymywaniem obudowy, inni transportem urobku, a sam Stachanow mógł skupić się wyłącznie na urabianiu węgla kombajnem pneumatycznym. Władze sowieckie natychmiast wykorzystały ten fakt jako propagandowy wzorzec do stworzenia nowego modelu robotnika socjalistycznego, pełnego poświęcenia i oddania sprawie budowy komunizmu. Tak narodził się ruch stachanowski, w ramach którego setki tysięcy robotników w całym Związku Radzieckim starano się zmobilizować do przekraczania norm produkcyjnych i wykazywania ponadprzeciętnej wydajności. Zjawisko to miało ogromne znaczenie społeczne i polityczne, ponieważ gospodarcze w ramach kolejnych planów pięcioletnich, a jednocześnie służyło budowaniu kultu jednostki i umacnianiu autorytetu Józefa Stalina. Stachanow szybko stał się celebrytą tamtych czasów, otrzymał tytuł bohatera pracy socjalistycznej, był wielokrotnie nagradzany orderami, a jego nazwisko znalazło się w encyklopediach, gazetach oraz na plakatach propagandowych i podręcznikach szkolnych. Jego przykład miał pokazywać, że każdy obywatel Z S R R jest w stanie stać się nowym człowiekiem, zdolnym do przekraczania granic swoich możliwości dzięki oddaniu partii i idei socjalizmu. Jednak w rzeczywistości ruch Stachanowskiego był znacznie bardziej złożony. W praktyce wielu robotników zmuszano do pracy ponad siły, często bez odpowiednich warunków technicznych i bez poprawnej jakości życia. Zdarzało się, że rekordy osiągano dzięki starannie wyreżyserowanym sytuacjom, a statystyki produkcji podlegały manipulacjom. Mimo to legenda Stachanowa na dziesięciolecia wpisała się w radziecką kulturę, a jego nazwisko stało się synonimem pracownika rekordzisty. Sam Stachanow po wojnie pełnił różne funkcje administracyjne i polityczne, ale nigdy nie zyskał takiej sławy jak w latach trzydziestych. Zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w Torezie w Donbasie, a pamięć o nim do dziś bywa przywoływana jako przykład, jak propaganda potrafiła przekształcić zwykłe wydarzenie w mit państwowy.